Jeden raz.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, jestem szczególnie wzruszona, że to właśnie mnie wspólnie z sołtysem Stanisławem Adamowiczem przypadł w udziale miły obowiązek i zaszczyt otwarcia pierwszego festynu w historii wsi Biała, a także w historii gminy Radzyń Podlaski, który został zorganizowany wspólnie z Radą Sołecką oraz Kółkiem Rolniczym i który musi nam się udać. Proszę bardzo.
Szanowni zebrani, mieszkańcy naszej wsi, gminy, powiatu, drodzy goście. Jest mi również bardzo miło, że wraz z założycielką naszego zespołu Białe Róże, Mirosławą Piasko, otwieram festyn rodzinny pod hasłem Na ludową nutę.
Drodzy Państwo, dzisiejszy festyn to święto rodzinne i sąsiedzkie. To krótki odpoczynek przed okresem ciężkiej pracy na wsi, to znaczy żniwami. Poprzedziły go wielogodzinne przygotowania i gorączkowa praca. Do dzisiejszego poranka wszystko było praktycznie przygotowane. Pozostawało martwić się tylko o pogodę, która w tym roku wyjątkowo nie sprzyja pracy rolnika, którego niestety fabryka mieści się pod gołym niebem. Wszyscy biorący udział w przygotowaniach byli świadkami i uczestnikami niezwykłej integracji środowisk. I to jest największy sukces naszej imprezy. Dzisiejsze święto, impreza zrodziła się z inicjatywy zespołu Białe Róże, który z tego miejsca serdecznie pozdrawiam.
Zespół kulturalno-rozrywkowy Białe Róże w Białej powstał jesienią ubiegłego roku. Na dzień dzisiejszy jego liczebność to 21 kobiet, oczko w głowie sołtysa. A po dzisiejszym święcie liczy na szerszy i większy rozkwit. Jestem gorąco przekonana, że w Białej zdecydowanie więcej jest róż, które pączkują lub są już rozwinięte, ale w ukryciu. Drogie kobiety, chciałam nadmienić, że nasza wieś, licząca już około 600 lat, była kilkakrotnie własnością właśnie kobiet. Bo w 1463 roku przypadła w dziale rodzinnym Małgorzacie z Czechowa i Snopkowa. W 1514 roku w posagu dostała ją Elżbieta z Węglina. W 1710 po śmierci Zygmunta I dobra Białej przeszły w ręce jego wnuczki Marii Kąckiej. Prawdopodobnie w 1799 roku dobra radzyńskie nabył ksiądz Stanisław Staszic, a z jego rąk przeszły one na własność Anny Sapieżyny, która w 1818 roku zakładała szkołę elementarną w Radzyńskim Pałacu. Także, szanowne kobiety, historia naszej wsi kręci się wokół białogłów. Sama nazwa Biała to też rodzaj żeński. To też kobieta, tak jak Polska czy Europa. Jako przedstawicielka tej płci serdecznie Was wszystkie pozdrawiam. Wiwat dziewczyny! Dzisiaj, drodzy Państwo, pragniemy ocalić od zapomnienia życie naszych przodków. W ramach festynu chcemy nawiązać do tradycji, zwyczajów, życia naszych praojców i zachować od zniszczenia i zapomnienia dorobek poprzednich pokoleń. Największym trwałym efektem jest nasza Izba Regionalna, która od niedawna została przekazana pod opiekę Białych Róż. Izba ta powstała dzięki zaangażowaniu mieszkańców wsi Biała, a w szczególności dzięki Janinie i Feliksowi Rybaków oraz Alicji Jurkowskiej, jak też naszego sołtysa Stanisława Adamowicza. Urządzono w niej stałą ekspozycję przedmiotów codziennego użytku, narzędzi, mebli, strojów i tym podobne, do obejrzenia której dzisiaj serdecznie wszystkich zapraszam. Drodzy Państwo, to już mija 55 lat, bo w 1954 roku rozpoczęła się budowa tego domu ludowego, na placu którego się dzisiaj znajdujemy. I to właśnie tutaj chcemy zaprezentować pracę naszych babć, prababć, dziadków i pradziadków. A mianowicie takie jak przędzenie lnu, wyrabianie masła, kucie podków i podkuwanie koni, przejażdżki bryczką naszych miejscowych gospodarzy, wyrabianie garnków z gliny, Pracę i degustację miodów, rękodzieło artystyczne naszych miejscowych kobiet tutaj z Białej, krzyżykowanie, szydełkowanie, wyszywanie oraz występy zaproszonych zespołów ludowych. Zapraszamy gorąco również do degustacji różnych rodzajów pierogów przygotowanych przez miejscowy zespół Białe Róże. Zapraszam bardzo na pierogi parowane z kaszą gryczaną, kaszą jaglaną, serem oraz jagodami. Pierogi leniwe z serem oraz kapustą i grzybami. Pierogi pieczone, zawijane, dzisiaj zwane struclami, z makiem i jabłkami. Zapraszamy również na bułeczki z wiśniami, jak też racuchy z makiem. A przede wszystkim polecamy tarciuchy, tak zwane pyzy dzisiejsze z soczewicą. No oczywiście nie odbyłoby się bez tradycyjnego, który przeszedł do historii naszej wsi, którą pamiętają tylko mieszkańcy w dojrzałym wieku, a mianowicie chodzi tutaj o bielski żur. Starsi pamiętają taką anegdotkę na jego temat, o treści. Bielski żur, żabikowska saładucha. Jeden je, drugi dmucha. My bielski żur dzisiaj ugotowałyśmy i serdecznie zapraszamy do jego degustacji. Ciekawe tylko jesteśmy, czy na dożynkach w Żabikowie będzie żabikowska saładucha. Ponadto zapraszamy na pajdę chleba ze smalcem, później ze zrobionym swojskim masłem i oczywiście z małosolnym ogóreczkiem. Jak też na kiełbaski z grilla, oczywiście sporządzonego i zbudowanego na dzisiejsze święto. Najmłodszym uczestnikom naszego święta proponujemy smaczne lody oraz przejażdżkę na kucyku. Na zakończenie wyrażam ogromną wdzięczność wszystkim tym, którzy mieli jakikolwiek wkład w to dzisiejsze dzieło. Sponsorom, tym oficjalnym i tym nieoficjalnym, i tym, co pomagali w ukryciu, nie podając tutaj swoich nazwisk. A przede wszystkim wszystkim mieszkańcom wsi Biała. Bez zaangażowania, ofiarności i pracy tak wielu osób nic by się dzisiaj tutaj, proszę Państwa, nie działo. Nic by się tutaj nie wydarzyło. I powtórzę raz jeszcze. Jest to nasz największy sukces, że właśnie tutaj dzisiaj wszyscy jesteśmy i możemy wspólnie świętować. Życzę więc przede wszystkim pogody ducha i wspaniałej, długiej zabawy. Dziękuję za uwagę.
Proszę Państwa, nasza współpraca Rady Sołeckiej z Białymi Różami dopiero się zaczęła. Festyn jest po raz pierwszy, myślę, że nie ostatni. Także zapraszam, bawmy się razem. Dziękuję.
Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca wielki świat, a serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom, tam jest najpiękniej, tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki.
Ale co ja coś filmuję, człowiek?
No tam bułeczki.
Przepraszam.
A do nas przyjdźcie po kiełbasę. Cześć, idę Janka.
Nie, troszeczkę.
Komu pójdę do domu, tak?
Te żurku troszeczkę. Wypieczył panią nie powitałem, ale posłał się. Grzegorz tam przy tym jest, tam przy tym stanowisku.
A, on tam swoje stanowisko.
Konia będę podkuwać później, tak? Taki pokaz będzie. Tak.
Potem trzeba wypalać jeszcze, malować i wypalać.
Uleńko, zapytaj się.
Widzisz, jak umie ładnie robić, tak?
Ty mi to może, ty mi to
Stasiu, chodź.
Ale wie pan, słuchaj pan. Ale jak się uchnal podbija pod spódy, to powinno być już trochę wyżej zacięte. No.
Miejscowości Białej tak wiele dróg prowadzi. Witajcie kochani, witajcie kochani, bądźcie nam tu radzi.
Powiedz Krzysiowi, niech samochód żeby
Oczekuje tego, co widzę właściciel firmy
Mała podkowa, nie?
Grzesiu, czy tarciuchy są już usmażone? Można kosztować tarciuchów, tak?
Dla konia.
Dobrze, już zjadł.
Piotr, pomagasz, tak?
Ja się staram nie przeszkadzać.
Brawo!
To nie trzeba szybciej, nie? Zrobiło tak szybko.
Pawełku, idź jest loda. Się rozpuści.
A co ty na co ty to kręcisz?
Kolorowe wozy wiatr unosi nie chcą Małżonkom, których żony służyć chcą kulturze, wróżę moc satysfakcji i roboty dużo.
Wszystkim tu zebranym karty dobrze wróżą. Dacie grosz cygance, głos wam będzie służył.
Uniosą, które na wyżyny, pozna słówką dobroć i uśmiech dziewczyny. Za uśmiech zapłaci szczerze przychylności, wiosna lato ptaszy, potem śpiew miłości, bo wiosenna miłość to przecudny kwiat.
Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie witam i proszę wybaczyć mi za to, że dopiero w tym momencie, że dopiero teraz jestem tutaj z Państwem, chociaż od samego rana myślę o tym, żeby tutaj być z tymi ludźmi, z którymi tak było mi miło współpracować przez wiele lat i z którymi nadal bardzo dobre takie kontakty utrzymujemy. Jestem bardzo rad, że mogę tutaj być i w tych nawet takich kuluarowych, takich spotkaniach osobistych naprawdę wracamy bardzo często myślą do tego czasu, kiedy byliśmy razem, kiedy razem współtworzyliśmy tą naszą rzeczywistość. I bardzo się cieszę, że to nadal trwa, że Państwo jesteście na tyle zdeterminowani, aby i w tej trudnej takiej czasie, i w tej pogodzie jednak być tutaj razem, być, cieszyć się tym, co mamy, co posiadamy, wszystko to, czym się możemy dzielić z innymi.
Nie da się wyłączyć tych światełek na chwilę? No? Widzisz, papież nie przemawia.
Jest to niezwykle miłe, niezwykle radosne, mimo niesprzyjającej aury, ale jednak jak widzę, humory dopisują, radość taka wewnętrzna również jest widoczna. Także, szanowni Państwo, wszystkich serdecznie pozdrawiam, życząc miłej, bardzo takiej pogodnej zabawy i oczywiście gratuluję organizatorom, gratuluję panu sołtysowi, innym społecznikom zorganizowania właśnie tego festynu. Jak widać, jest to potrzebne. Nie tylko ciągła praca, ale też i czas wypoczynku jest ważny. Raz jeszcze serdecznie Państwa pozdrawiam i dziękuję serdecznie za zaproszenie. Wszystkiego dobrego. Kłaniam się.
Już idziemy do kowala, już idziemy do kowala. Zaraz.